Opowiedzieć świadectwo swego powołania nie jest tak łatwo, bo jak można opowiedzieć to, czego do końca sam nie rozumiesz? E, świadectwo powołania to nie jest historia życia, to jest opowieść o Panu Bogu, który działa w tym życiu. I właśnie o tym chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć. Nazywam się Witalij Mickiewicz. Pochodzę z Białorusi, z takiej tradycyjnej, e, chrześcijańskiej, praktykującej rodziny. E, I chodzenie do kościoła, e, wagarowanie lekcji religii, bycie ministrantem od dzieciństwa było dla mnie czymś normalnym. Czymś, czymś, co się wpisywało w taki codzienny tryb życia. I dużo mogę opowiedzieć historii z dzieciństwa takich ciekawych. Na przykład jak zasnąłem na stojąco za świecą podczas drogi krzyżowej, albo stłukłem figurkę Dzieciątka Pana Jezusa, która się wynosi na pasterkę, i stłukłem ją za pięć minut do wyjścia z zakrystii. I te historie są jakieś ciekawe, tylko nie są istotne. Nie są istotne w moim powołaniu i chciałbym skupić się bardziej na tym, gdzie jest widoczne działanie Pana Boga. W czym jest widoczne działanie i ten znak, który On tak, który działa w moim życiu. To pewnie dziwnie zabrzmi, ale od dzieciństwa, od tych najmłodszych lat wiedziałem, że chcę być księdzem. Że od tych samych najmłodszych lat, co mam świadomość, wiedziałem, że chcę zostać księdzem. I nie to, że tak codziennie o tym tylko myślałem i do tego dążyłem, ale nie, wręcz przeciwnie. Uciekałem od tego, myślałem, że mi przejdzie. Pytałem o swoich braci, bo mam dużą rodzinę. Mam trze- trzech braci, dwie siostry, czy też tak mają. Pytałem swoich rówieśników. Na wszelkie różne sposoby szukałem odpowiedzi. I jak później się okazało, zacząłem w późniejszych latach, w późniejszych latach zakochałem się. Przyszło takie uczucie pierwszej takiej miłości i wszystko się całkowicie zmieniło. Już nie chcę być księdzem, już chcę być mężem, chcę mieć żonę, chcę mieć dzieci. I z tym tak żyłem, że to była szkoła, że jestem powołany, że tak twierdziłem, że odkryłem swoje powołanie, jestem powołany do małżeństwa I zacząłem się modlić o dobrą żonę. Codziennie przed łóżkiem, wieczorem na kolanach modliłem się o dobrą żonę, o swoją przyszłą, który, którą Pan Bóg dla mnie tak sprowadzi i da, z której zwie, zwie, tak jakby, którą spo, spotkam na swoim, w swoim życiu. I tak żyłem. Później nastały czasy matury. Takie czasy e, przed, przed takim czasy wyboru, kiedy e, takie życiowe, pierwsze życiowo ważne decyzje. I co wybrałem? No pewnie, że studia, bo jak jestem powołany do małżeństwa i codziennie się modlę o dobrą żonę. I e, rozpocząłem studia e, licencjackie i to były bardzo fajne czasy e, i e, bardzo dużo e, wziąłem z tych czasów, i, ale takie czasy też już bardziej konkretnych kroków. Nie tylko zakochanie, już była pierwsza dziewczyna, jak się później okazało, była tylko miesiąc. E, I też takie czasy konkretnych kroków, że właśnie planowanie wspólnej przyszłości, że tak jakby planowanie swego życia w tym kierunku, że będę, będę mężem, będę ojcem. Ale widocznie Pan Bóg tak zadziałał, że troszkę poszło w inną stronę, ale ja oddałem to wszystko Panu Bogu, że stwierdziłem, że nie będę z tym sam, że oddaję to wszystko Panu Bogu, niech działa, w Jego ręce składam, co będzie, to będzie. Znajdę dobrą żonę, to będę miał. Nie znajdę, to nie będę miał. I tutaj nastają czasy e, takie, że szukałem na różne sposoby. Że chodziłem w pielgrzymki, jeździłem na oazy i codziennie się modliłem o dobrą żonę. I tutaj znowu nastają, nastaje taki czas e, kolejnych decyzji, takich kolejnych życiowo ważnych decyzji, kiedy e, kończą się studia licencjackie i znowu trzeba wybrać, czy iść do seminarium, czy kontynuować studia, studia, iść na studia magisterskie. I jak myślicie, co, wy, co wybieram? Studia, studia magisterskie, bo ja jestem powołany do małżeństwa i codziennie się modlę o dobrą żonę. Ja będę miał tą dobrą żonę. I byłem z takim przekonaniem, tym żyłem, ale jak się później okazało, na pierwszym miesiącu tych studiów, tak już sam wewnętrznie doszedłem do tego wniosku, że, że jednak to nie jest moja droga, w sensie, że kontynuowanie tych ciąg, ciągłe kontynuowanie studiów i trzeba było wstąpić do seminarium. No i zdecydowałem, że skończę ten rok pierwszych studiów, pierwszego roku studiów magisterskich i wstąpię do seminarium.
Jak zaplanowałem, tak i zrobiłem. Po studiach, po pierwszym, po pierwszym roku studiów magisterskich wstąpiłem do seminarium diecezjalnego na Białorusi. I właśnie to, że jestem z parafii diecezjalnej, wpłynęło na to, że wstąpiłem do seminarium diecezjalnego. I byłem bardzo zachwycony. Pierwszy rok e, życia seminaryjnego po prostu byłem zauroczony e, życiem takim seminaryjnym. Wspólne modlitwy, poznawanie Pana Boga od strony filozofii, studiowanie Pisma Świętego. No, byłem taki w niebo wzięty, że tak to jest to, w czym chcę być. Ale na drugim roku zaczęło mi brakować takiego życia bardziej e, wspólnotowego. Że tak brakowało tej takiej e, wspólnoty, z którą chcę być, z której chcę przeżywać swoje ciężkości, takie e, ciężkie momenty i, i dzielić też swoje radości. I chcę z nią być na co dzień, nie tylko w czasie, tej, w czasie formacji w seminarium, a też i w, dal, w dalszym życiu, że i na posłudze na parafii. I zacząłem też znowu szukać. E, szukać takiego, takiej formy życia. I właśnie ją znalazłem gdzie? Znalazłem na pielgrzymkach, gdzie wcześniej szukałem dziewczyny. Właśnie na nich poznałem księży Pallotynów, bo oni byli organizatorami tych pielgrzymek i u nich doświadczyłem to życie wspólnotowe. I byłem też bardzo zachwycony tym, jak oni żyją i z jaką taką, w takiej jedności. No i to po tym drugim roku takie zrobiłem, że przyszedłem do księży Pallotynów. Teraz obecnie jestem na czwartym roku i już nie modlę się o dobrą żonę, tylko się modlę o, za ludzi, do których pośle mnie Pan Bóg. Z naszej strony prosimy o modlitwę za powołania, za już powołanych. I ze swojej strony obiecujemy modlitwę. Codziennie modlimy się za dobrodziejów. Codziennie, co tydzień w czwartek jest u nas w seminarium nabożeństwo za dobrodziejów i ksiądz rektor odprawia mszę świętą i zapewniamy swoją modlitwę, ale też również i prosimy o modlitwę. No i Bóg zapłać.